Witam bardzo serdecznie Państwa. Witam Jana Bodakowskiego, Media Narodowe. To jest trochę taki raport z pola bitwy. Przed chwileczką, drodzy Państwo, może szybciutko powiem, co się stało. Mówimy w momencie, kiedy niespełna 2 godziny temu wyłączono Media Narodowe z YouTube. Brutalny amerykański cenzor przeciął ten główny kabel i proszę Państwa, i nie ma profilu mediów narodowych. Oczywiście to jest na razie czasowe, będzie trzeba się do tego odwoływać, ale stało się. Panie Janie, dlaczego tak się stało?
Podejrzewam, że nie jest to czasowe, podejrzewam, że to jest na stałe. Podejrzewam, że odwoływanie się nic nie da, bo to jest ten sam schemat, który został przeprowadzony z telewizją w realu, kiedy telewizja w realu była wycięta z YouTube'a. Ja przeciwko temu protestowałem na demonstracjach, pisałem artykuły. To się stało na podstawie raportu, który stworzyła taka organizacja Nigdy Więcej, która od 96 roku non-stop pisze takie artykuły, takie raporty, brunatne księgi to się były zwane, które są rzekomo o mowie nienawiści, a jest to kronika wszystkich tych wypowiedzi, działań, które się nie podobają temu środowisku lewicowemu. I tam się nie podoba im wszystko, po prostu kompletnie wszystko. Ja pamiętam przed laty to nawet było to, że tam prymas Glemp świętej pamięci kiedyś na jakimś kazaniu coś antyaborcyjnego powiedział, prócz tego i tam było wszystko ładowane i wszystkie demonstracje, wypowiedzi, jakieś bandyckie, chuligańskie pobicia, które nic z żadnym rasizmem nie było, bo ktoś pijany komuś dał w twarz. I to wszystko było wrzucane do jednego worka. No i na podstawie takiego raportu od wszystkich zbrodniach w telewizji w realu została ta telewizja zlikwidowana i wtedy to stowarzyszenie się chwaliło swoim sukcesem i zapowiedziało, że tak samo postąpi z mediami narodowymi, że już przygotowuje taki raport i on zostanie wysłany i zostanie zablokowany. No i rzeczywiście parę dni temu ten raport został opublikowany, nagłośniony przez Gazetę Wyborczą. Raport jest, wstęp do tego raportu jest kłamliwy, bo mówi, że telewizja Media Narodowe, ten kanał był antyukraiński, prorosyjski, powtarzał prorosyjską propagandę. Zarzuca antysemityzm, oczywiście nie według starej definicji mówiącej o tym, że antysemityzm to pogląd oparty na przesądach rasowych zakładających eksterminację Żydów lub ograniczenie ich praw.
Tylko według nowej definicji, że głoszone są poglądy, które się Żydom nie podobają. No i na tej podstawie taki raport został stworzony, każdy może go przeczytać, zobaczyć, jakie tematy są zakazane. I na tej podstawie moim zdaniem właśnie dzisiaj została zablokowana, zlikwidowana bez uprzedzenia Media Narodowe. I pewnie to początek, kolejne pewnie kanały też będą blokowane, więc to nie jest koniec, to jest dopiero początek historii wprowadzania w życie tego, że korporacja, na której czele stoją ludzie o lewicowych poglądach, zmonopolizowała rynek. Ja o tym też od dawna mówiłem, że jakie jest niebezpieczeństwo zmonopolizowania kanału dystrybucyjnego przez jeden podmiot i tego, że monopolista może wykorzystywać nieuczciwie swoją pozycję. No i tak się stało. Nie żadne przepisy prawne w Polsce nie powstały, które by chroniły naszej wolności słowa. Ja przypominam, że jak była ustawa o prawo prasowe, to tam jest taki przepis mówiący, że dystrybutorzy prasy, czyli kioski, to był kiedyś na przykład Ruch, nie mógł odmówić z powodów jakichś politycznych dystrybucji jakiegoś tytułu prasowego. Ten przepis został wprowadzony po to, żeby nie było takiej sytuacji, że państwowy Ruch wyklucza z debaty publicznej jakieś opozycyjne czasopismo. No i niestety nasi rządzący ze wszystkich ekip w ogóle nie zadbali o to, żeby wprowadzić takie przepisy, które by uniemożliwiały monopoliście, jakim jest Facebook, korzystanie z tego monopolu do wprowadzania cenzury, która jest sprzeczna z polską konstytucją.
No, jest pytanie o skuteczność takich przepisów. To mogłoby być nieskuteczne, ale
Ale by było.
inna rzecz jest chyba godna tutaj polemiki z panem w tym momencie, bo mówi pan o narzędziu. Cały czas mówi pan o narzędziu i rzeczywiście YouTube jest takim, ja to już publikowałem w internecie, jest takim telefonem, prawda, który nagle mówi do nas ten telefon, że nie będę dłużej prowadził rozmowy, bo głupio gadasz, prawda? I telefon nam się wyłącza. To jest usługa techniczna ten YouTube przecież i ona nie powinna mieć tego rodzaju praw, ale tu ciągle mówimy o narzędziu. A myślę, że to narzędzie jest sterowane przez coś zupełnie innego, że musimy wskazać, jeżeli chcemy opowiedzieć widzom o tym, co się stało tak naprawdę, wskazać, kto to zrobił. A kto to zrobił? A zrobiły to te same środowiska, sprowokowały to, wykonały tą pracę, którą którą owe narzędzie było realizowane. Te same środowiska, które jak Newsweek, jak Gazeta Wyborcza, przecież ta fundacja Nigdy Więcej nie jest z kosmosu, też jest wspierana przez liberalną lewicę w Polsce, więc to są środowiska, które tą pracę wykonały. To one właśnie judziły przeciwko mediom narodowym. I dlaczego pytanie w tym momencie? Moja teza jest taka, że tu chodzi, oczywiście prawdopodobnym jest motyw prorosyjski w wydaniu tutaj YouTube'a, że myśmy byli tacy w tej materii nieugięci, ale też taki, że media narodowe stały się poważnym medium, stały się jakimś poważnym głosem. Nasze plany też telewizyjne, ta ekspansja, którą tutaj zaczęliśmy wdrażać, ona po prostu te środowiska przestraszyła. Moim zdaniem narzędzie, którym jest YouTube, znalazło się w rękach tego lobby medialnego, tej liberalno-lewicowej, mówmy tutaj kolokwialnie, bandy, która nim zaczęła operować. I nieprzypadkowo właśnie w tym momencie, no bo panie Janie, co się zmieniło w narracji mediów narodowych 2 miesiące temu od dzisiaj, <laughs> prawda? No co się zmieniło? No zmieniło się tylko to, że media narodowe zaczęły się reorganizować, że zapowiadamy ekspansję, że zapowiadamy zmianę formuły, prawda? Że zapowiadamy, że nasz głos będzie silniejszy. No to to jest ostatni moment, żeby w nas walnąć. Te z ostatnich tygodni czołówki w Gazecie Wyborczej, no też nie pojawiły się z powietrza, prawda? Myślę, że jesteśmy tutaj na wojnie, że ten atak jest elementem szerszego planu, nazywanej przeze mnie wojny światów i jesteśmy na tej wojnie po prostu. No chyba pan się ze mną zgodzi.
Zgodzę się i powiem szerzej, że ta wojna już trwa od bardzo dłuższego, od dłuższego czasu. I my padamy ofiarą tego, że niestety te nowoczesne technologie znalazły się w rękach dystrybutorami kanałów komunikacji, które zmonopolizowały komunikację, stały się osoby ze środowisk lewicowych. A dzisiejsza lewica jest i pseudoliberałowie, bo to już naprawdę to nie ma nic wspólnego z klasycznym liberalizmem. To są środowiska, które uważają, które są wrogami, są środowiskami antydemokratycznymi i przeciwnymi wolności słowa, które chcą, uważają, że demokracja jest czymś złym i trzeba zbudować inny model demokracji, takiej demokracji, którą można nazwać demokracją socjalistyczną, w której prawa i wolności obywatelskie, takie jak wolność zrzeszania się, uczestnictwa w debacie publicznej, startu w wyborach, obecności w mediach, w dyskusji i kursie publicznym, jest zarezerwowana tylko dla ludzi o poglądach lewicowych. Że mogą się spierać między sobą staliniści z trockistami, może czasami jakiś komunista. Natomiast ludziom, którzy nie mają takich poglądów, po prostu oni nie mogą, są wykluczeni z debaty politycznej. Ja pamiętam, była taka wydana przez Frondę biografia Adama Michnika, Demiurg. To napisał, nie pamiętam już, który autor, ale tam jest historia tego, że młody Adam Michnik w tych latach 60. był właśnie zwolennikiem takiego modelu. I widać, że te środowiska nie zmieniły swoich poglądów. Oczywiście one mogą mówić o konstytucji, o demokracji, o wolności słowa, ale my zawsze musimy pamiętać, że one nie mówią, że my z tych dobrodziejstw różnych jesteśmy wykluczeni. I jesteśmy wykluczeni tylko dlatego, że jesteśmy. Że my podpadamy im nie dlatego, że myśmy zrobili im coś złego, że my coś robimy złego, tylko dlatego, że my po prostu w ogóle funkcjonujemy. I to nie jest tylko w sferze medialnej. My nie możemy robić kariery jako aktorzy, plastycy, pisarze. Nie może, bo mamy takie poglądy i dla nas nie ma miejsca w galeriach. My nie możemy robić biznesów, bo po prostu my mamy takie poglądy. Więc z każdej dziedziny życia będziemy wykluczani i to jest taki szeroki proces wykluczania nas z życia społecznego. No i niestety teraz padły media narodowe tą ofiarą tego, natomiast dla mnie to było, mnie to nie dziwi, bo ja wiem, co piszę Nigdy Więcej od 30 lat, wiem, jak wygląda sytuacja polityczna w Polsce, wiem, że za każdym razem, ja już tych wojen z różnymi tytułami prasowymi, z książkami, ze stronami internetowymi, profilami, to przeżyłem tyle, że mnie to po prostu nie dziwi. To jest klasyka.
Ale to jest oczywiste i dodajmy, komunizm wraca w wielkim stylu, bo ja takie same realia, ja pamiętam, pan jest chyba troszeczkę młodszy ode mnie, ja pamiętam z czasów PRL-u, no tak się działo. To jest jakiś dzień świstaka, <laughs> proszę państwa, jakieś déjà vu.
Dokładnie takimi metodami komunizm walczył ze społeczeństwem, walczył z wolnością słowa. I teraz zobaczmy nasze realia w Polsce. Tutaj rządzi Prawo i Sprawiedliwość, prawda? Tutaj teoretycznie słyszymy zewsząd, że jakieś takie zamordystyczne, prawicowe poglądy są w głównym nurcie, że to one nadają ton. No cóż za bzdura, cóż za bzdura. Porażka rządu Prawa i Sprawiedliwości w tych potyczkach z Unią Europejską, a także no między innymi ta sytuacja z wyłączeniem mediów narodowych pokazują, kto tu rządzi. Pokazują, kto tu rządzi. I drodzy Państwo, nie dajcie się nabrać na te lewackie ściemy, na zabawną dosyć, jeśli nie byłaby tragiczną na końcu dnia, no to co pokazuje sytuacja z mediami narodowymi, no to tą zabawną narrację Gazety Wyborczej i Newsweeka na przykład, bo to on poświęcił, Newsweek i Gazeta Wyborcza, ostatnie czołówki naszemu skromnemu medium. No więc nie dajcie się na to nabrać, bo tak naprawdę to oni tutaj są, oni są stroną, która prowadzi nagonkę, opresję, a opresjonowanymi, a tymi postponowanymi są ludzie o poglądach konserwatywnych, chrześcijańskich, czerpiących z wartości, no na pewno nie lewicowo-liberalnych, bo tacy się mają najlepiej. No i właśnie, także panie Janie, no ciężka sytuacja.
Ja jeszcze powiem,
Ja tylko chcę powiedzieć jedno. Jeszcze jedno chcę powiedzieć, jakby prowokując jeszcze pana do końcowej być może wypowiedzi, że nie możemy się dać. To nie, proszę nie wprowadzać takiego wątku w naszej dyskusji, że no już się mleko wylało i koniec. Nie. Ja słyszę w pana głosie za dużo pesymizmu, nic się nie skończyło, to jest dopiero drobna potyczka, to są harce. My tą wojnę jeszcze mamy szansę wygrać i musimy ją wygrać, bo walka idzie o wszystko. My nie możemy dać się zakneblować. No.
problem z tą naszą przegraną, z naszymi tymi klęskami, które odnosimy, to polega na tym, że to wynika często z naszej bezczynności. Bo przez to, że my nie jesteśmy aktywni, tak jak środowiska lewicowe, nie tworzymy swoich organizacji, nie tworzymy swoich struktur terenowych, nie mamy swoich partii, prowadzi do tego, że jak są wybory, to po pierwsze całkowicie straciliśmy kontrolę nad samorządem, nad pieniędzmi, nad instytucjami kultury, nad tym wszystkim, co mogło być dla nas zapleczem. Po drugie, mamy politykę parlamentarną, często nie mamy swoich reprezentantów i jesteśmy skazani na to, że musimy wybierać mniejsze lub większe zło.
Przez to, że nie stworzyliśmy swoich kanałów internetowych, swojej komunikacji, a o tym, ja powiem, że o tym, że jesteśmy blokowani, cenzura w internecie, to się mówi już od wielu, wielu lat. To nie jest promysł, to nie jest problem, który się pojawił nagle. To wszystko wynika z naszego zaniedbania, z naszej bezczynności.
No właśnie, bo Albicla, którą proponował Tomasz Sakiewicz, zakończyła się fiaskiem, jakąś wielką porażką, proporcją Gardeno, ale to, co proponował zamiast Twittera Trump, ta jego hybryda serwisu społecznościowego, też nie udała się.
I oczywiście ja się całkowicie...
No te inicjatywy.
No ale to wynika, no Ablikla funkcjonuje mechanicznie, ja wrzucam codziennie jakieś rzeczy na Ablikle, komunikuję się z ludźmi, ale problem polega na tym, że jeżeli są takie narzędzia, to my się tam nie przenosimy. Jeżeli powstał BanBye, w którym można zobaczyć materiały telewizji w realu, to pomimo tego, że wszyscy widzowie telewizji w realu o tym wiedzieli, oni się w większości nie przenieśli, tam się niewielka część przeniosła. I to jest problem braku zaangażowania.
Ale jeszcze jeden problem to jest taki problem formalny.
To jest.
To po prostu nie jest sexy. Przepraszam, że używam takiego języka, trochę takiej gwary medialnej, ale te propozycje, te alternatywy do popularnych serwisów społecznościowych, ale te nasze, prawicowe, konserwatywne, nie są finezyjne, nie są atrakcyjne, szczególnie dla młodych ludzi. Nam potrzebny jest taki TikTok, o coś błyszczącego, coś prostego, coś interesującego formalnie. Tego nie potrafimy stworzyć, bo może dlatego, że operujemy na nieco innym poziomie intelektualnym, nieco innym poziomie emocjonalnym, ale dlatego są te porażki.
Nie, no operujemy na nieco innym poziomie finansowym i nie stać nas na całe zaplecze techniczne, które jest niezbędne na te serwery, na te wszystkie rzeczy.
Też prawda.
Ale ja powiem, że nawet jeżeli nasze propozycje są siermiężne, to i tak problem polega na tym, że my z nich nie korzystamy. Ja na przykład korzystam z tego,
Patrz podpunkt pierwszy, nie korzystamy, bo są siermiężne.
ale to nas nie tłumaczy. Na przykład tak jak, wie pan, mamy propozycje lewicowe. Ja dopóki mogę być na tym Facebooku, Twitterze, Ablikli, Gabie, to ja tam jestem, czy YouTubie, wrzucam. I problem polega na tym, że nawet jeżeli byliśmy w tych miejscach, to i też nie wykorzystywaliśmy skutecznie.
To braknie czegoś takiego, braknie pewnej kultury obywatelskiej w nas. Nie można się dziwić, no, zabory, sanacja, komunizm, to wszystko ludzi oduczyło, nauczyło tego, że nie należy być aktywnym, nie należy się wychylać. I miejmy nadzieję, że to kiedyś się zmieni.
I jeszcze jedna rzecz. To spowodowało wytrzebienie elit. A trochę ten nasz przekaz jest nieco hermetyczny i to też jest pewien problem, że my, jak mówię, troszeczkę za wysoko być może mierzymy, jeśli chodzi o <laughs> poziom tego przekazu, to też ma znaczenie.
Znaczy nie, bo poziomy narracji w naszych środowiskach są bardzo różne, od prostackich, wulgarnych po rozrywkowych, przez rapowe, aż do inteligenckich, więc każdy, jak ktoś chce wybrać jakąś narrację, formę narracji, która jest mu bliska, może, tylko problem polega na tym, że ludzie tego nie robią.
No to też prawda, ale ja tu mam drobną uwagę, nie do końca się z panem zgodzę, jednak uważam, że należałoby troszeczkę inaczej przyłożyć, troszeczkę silniej przyłożyć ten akcent do spraw formalnych, one do formy, nie tyle formalnych, formy, to by trochę mogło zmienić.
To jest pewien problem, ale nie należy się tym...
A tymczasem, no bo już musimy kończyć, bo też już nie będziemy tego na YouTube publikowali być może, no to muszę zadbać o formę, żeby się zmieściło na inne serwisy.
Tak.
Kończąc, co robimy?
Maszerujemy dalej. Kto nie maszeruje, ten ginie. Zasada z Legii w cudzoziemskiej trzeba sobie wziąć do serca.
Tak jest, nie poddajemy się, drodzy Państwo, to nie jest żaden koniec. Drogi panie Jerzy Owsiaku, drodzy naczelni Newsweeka Wyborczej et consortes, tak łatwo nas nie pokonacie. W tej potyczce może jesteście górą, ale to była drobniutka potyczka. Przyszłość jest nasza. Panie Janie, bardzo dziękuję. Tymczasem nie na portalu Mediów Narodowych, ale to niebawem się zmieni i ta forma nasza jeszcze lepsza, przyciągnie większą, miejmy nadzieję, widownię.
Wrzucamy gdzie można.
Także to nas tylko inspiruje. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękujemy.